Doberek, jak się macie w tym nowym roku? Serdecznie witam wszystkich i o zdróweńko pytam. U mnie jest, bo było, choć tak naprawdę to trochę inaczej jest. Jak słyszycie, to trochę ochrypły jestem i akurat między świętami a Nowym Rokiem się trochę rozchorowałem, ale już pomału dochodzę do siebie, także nie jest źle. Choć może trochę będę tutaj ochrypły, ale jakiś filmik zrobię, taki spokojny, o, bez nerwów. Dzisiaj będzie spokojny filmik, tak na rozpoczęcie. Jak widzicie, jestem gdzieś u góry, obłożyłem się murami <laughs> obronnymi niesamowicie, bo tutaj mnie atakują zombie i mi koszą villagerów, wiecie, i cały czas chodzę i patrzę, co by tu jeszcze zrobić, żeby się zombie nie pojawiały, nie? Dużo świec nastawiać i co się przejmować. Mam już teraz na tyle, że mogę sobie, o, tu pełno żab mam. Ale żabki też fajne, nie? Podobają się mi. Ale ja tu chcę wyeliminować te błota i bardziej mieć takie fajne coś. O jeny, gdzie tu jeszcze nastawiać? Niech to będzie trochę tych pochodni, żeby tu się mi nic nie lęgło. Nie? Ja już tutaj nie będę robił. I co, słuchajcie, dzisiaj, tak jak mówiłem, będzie spokojny filmik. To jest tutaj, jak wiecie, to jestem w Namorzynie, nie? O, jak to wygląda z góry. Jakie tutaj są te wszystkie, o, ojeny, ale to się ciemno robi. Będę musiał zaraz zejść i się przespać szybciutko. O, tu z góry przynajmniej mogę pokazać, jak to wygląda wszystko. Tam jeszcze trochę pochodni muszę pozakładać. O, widzicie, tak wygląda na morzu. I będę robił takie platformy. To może nie wiem, czy będę robił, ale będę robił. Tak myślę.
I takie rozmaite budynki gospodarcze będą, czy coś, to będzie centrum na razie. Pomyślałem, że będzie centrum tam pierwsze, gdzie to mleczno miałem. No ale jakoś tutaj się mi lepiej to podoba, wiecie? I chyba tutaj to sobie zrobię. Dobrze, schodzę, idę się przespać, bo mnie tu zaraz ścigną, choć tu nie powinny mnie ścignąć, nie? Tu trzeba też chyba założyć, by nic się nie wylęgło. O! I przesypiam. I teraz jeszcze tutaj chciałem co zrobić, zabezpieczyć, bo mi tutaj jakieś łażęgi znowu wlazły, ale jak to dojść, to tutaj muszę dojść. Tu ostatnio mi wykosiły, nie wiem gdzie się pojawiły, no ale gdzieś się pojawiły. Może tu jeszcze postawię. O, i tutaj się mi też pojawiły. Tu jest, tu jest. Niech będzie, tu jest właśnie ten spawner zombie. O, i to może one tędy weszły. To więc muszę je tu zabezpieczyć. Po to mam tu to wszystko? Myślę, że mam. Wszystko mam, co trzeba, bo tu już zabudał, Rzym. No chyba do Rzymu pojadę w końcu, jak mnie Rzym co to powiedzieć chciałem? Zabudował, nie? O, i tu bramka. O, bramki to zombie nie wysadzają, a jakbym założył drzwi, to wysadzają. Dlatego <laughs> robię tak, ale tutaj te kilka założę pochodni, niech mnie się tu nie zbliżają. Kurde, te łotry. O. A tam co to jest? Papuga? O, papuga. To tutaj jest gdzieś, no, kakaowce, tutaj też i dżungla jest. Czyli namorzyn i dżungla. A tamte drzewa to są dżunglowe, nie? Dobrze, bo tu łażę i oglądam. A tam do góry bym też mógł postawić jakieś... A czy mnie się uda? O, jest. No i nie ma sprawy. O, hop. O, jest, jest. Teraz już tu chyba się nic nie dostanie. I będzie spokojniej, nie? Tak? O, mruczki mruczą. Dobrze, teraz gdzieś tu niżej miałem do założenia, o właśnie. Tu jeszcze.
Tu chciałem, żeby na tych murach też były pochodnie, żeby mi przypadkiem coś tutaj nie właziło, nie? Tam troszeczkę. O, tak, tak. O. O, i tu też pochodnie, może kiedyś będę to na pewno przerabiał, coś ładniejszego robił, ale na razie jest jak jest, nie? Hop, hop. No, jak ci się tu podoba? Jeszcze tu trochę pochodni założę, żeby było jaśniej. Mhm. A to tu wisi. Wisi coś. Kiedyś trzeba będzie to usunąć. Na razie niech sobie będzie. O! I tak wygląda na morze. I tu jeszcze jedną zagadkę mam do rozwiązania, ale to później, a może pokażę. O! Villagerzy mogą teraz tylko wychodzić tu, w tym kierunku, na morze. I myślę, że tędy nie przechodzą. A tutaj już nie jeden raz ściągnąłem ich, bo tutaj zabezpieczyłem, żeby mi nie wyłaziły. I często właśnie, o, jest dobry czas, to mogę się przejść. I często mi tutaj wyłażą. O, proszę, jest jeden. Nie wiem. O, no idź, idź, idź tam. Ej! Może ty tam pójdziesz. No, macie otwarte. Łażęgi jedne. Może pójdzie teraz? O, jest, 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 jest. Jeden. Ja już nie jeden raz je tu wypuszczał. I one zawsze tu wychodzą. O, tutaj chodzi. I co one tutaj chcą? O, proszę. O, to ja biegiem lecę, biegiem. Ruszają się, może wyjdzie znowu. No. No idź tam! Orzesz łotr jeden. To siedź. Następnym razem cię wypuszczę. I nie wiem, czy tu system jest respi tam, czy one rzeczywiście skądś mi uciekają.
Nie wiem. Dobrze, wszystko pooprowadzałem tak mniej więcej. A no może jeszcze nie wszystko, nie? No tutaj to mogę podejść, też jest fajne miejsce, o, do zabudowy. Tam jeszcze jest wyżej domek. To wszystko są w oryginale. Wszędzie, gdzie te domki były w oryginale, zachowałem. Ale prawdopodobnie będę to rozbudowywał. Ale to tak swobodnie, kiedyś, kiedyś. O, i tutaj zrobiłem już. To mam owieczek, 3 owieczki, jakby mi wełenka była potrzebna. To już są owieczki. Co tutaj dalej zrobię? Tutaj jest zejście do tej mojej siedziby, bo zawsze tu przychodziły te o moje rymarze, co w lawie lubią farbować. <laughs> Nie wiem, czemu tu przychodzą, ale przychodzą. Więc niech sobie przychodzą, nie? O tak, jednak ochrypnięty jestem, nie? Ale nie szkodzi, sobie łyczka herbatki dam. Nie, ja to nie to chciałem. Chciałem tu o, wyrzucać. Bo mi w tej chwili chce się udać do Mleczna. Wiecie? I tutaj bym założył taką ekipę bibliotekarzy, bo mi trochę potrzeba rozmaitych enchantów. I postanowiłem, ojeny, to gdzie to jest? Tu? Tu żem ziemię zostawiał, no to tutaj trzeba dać ziemię, nie? To twarda niech też tu będzie, czasami się przydaje. Ja muszę tutaj też zrobić jakąś segregację tego wszystkiego, bo tak trochę mam na opak, o. Nie? Może zrobimy tak. Może świecę sobie wezmę, bo tam może coś mi pokusi. Dobrze, a wody nie wziąłem. No trudno się mówi, to może gdzieś tam to robię. Łódkę sobie wezmę. O, jest. Może jedną smyczkę jeszcze dodatkowo wezmę. Dobrze, nie resztę to niech to będzie. O! A łóżeczko miałem wziąć. Biała wełna 8. Jest, no to łóżeczko będzie. O, jest. O, jest, jest, jest.
O, może raz, dwa, trzy. Zrobię sobie jeszcze wiadereczko. Tak, żeby sobie wodę wziąć. O, zdążę, zdążę, zdążę. Jedziemy teraz. A ja już zapomniał, jak ta moja wioska się tutaj nazywa. O, jeny, jeny. Konikowo. O. To płyniemy do Konikowa. O, jest. Tu będę musiał też chyba drogę zrobić, wiecie? W końcu zapomnę, że to jest ten kierunek. Albo może też trasy morskie zrobić. Może też by dobrze by było, nie? A jak to trasy morskie oznaczyć? O, jest, jest. Jedziemy do Konikowa. I zaraz będę. Tak. A tu jeszcze mi ładnie nie zarosło. O, mam, ale piękną papugę mam. Oho. Ojej, bo się utopię. No, tylko skąd tu się dostał, no. O jeny, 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 jeny. O, papuga się lubi kąpać. Ja już nie jeden raz widziałem, jak się papugi kąpią. O, proszę. Ładnie to zrobione, nie powiem. O jeny. Aha, miałem sobie wodę wziąć. To się mi może przydać. O, jest. Tak. Tak, tutaj sobie włożę do skrzyni. Niech sobie będzie. O, tutaj jest dużo rzeczy. A tutaj mój przebieg kusza. Zostawiłem i ostatnio nie korzystam. Niech ta łódź sobie tu będzie, bo mi ona tu nie będzie potrzebna. Dobrze. O jeny, jeny. Tu jest łóżeczko. Dobrze. No to idziemy spać. Tak, a ja wszystko tam pobrał. Jak ja zostawił z jedwabnym dotykiem rzeczy tamto, to będę zły. Ale chyba nie. A tutaj wziąłem kilo szczęścia. O jeny. Tak. Źle to zrobiłem. Ale trudno się mówi, to będę siedział. Tutaj też mam i krówki, i owieczki. Także już pod tym względem jest dobrze. Nie. O. Biorę swojego konika. O. Tak.
O, to mam dwa ostronki. Dobrze. Nie ma sprawy. Jedziemy dalej do Mleczna. Do Mleczna tam muszę wygospodarować dużo rzeczy. O, jest. Pięknie. Dawno tą trasą nie jechałem. Kiedyś to tu ciuchcie zrobię, ale tych tygrysków tutaj jest. O, jeny, jeny, jeny. Ale gardło mi jeszcze czymie. No, spróbuję się napić i kierować koniem. O, jest. A później jeszcze, o, a może zrobię, że będę podróżował, jak nie końmi, to wielbłądami. Kiedyś wielbłąda też chyba dorwie, nie? No tak myślę. I będę po tym świecie wędrował w ten sposób. O, gdzieś tam mruczek jest. A może też jest jakiś spawner? Hmm? O jeny. A koń na jaką wysokość skoczę? Ja muszę zobaczyć, jak to da radę z koniem operować kiedy. Może się nauczę? I będę kowbojem tutaj? Hmm? <laughs> Z kuszą Indianinem. Z łukiem, o. Na łuku mi nie wolno korzystać. O, jestem, jestem. Mlecznie. No tak, hop. Tak, koniku stój. Tak, i tutaj czekaj na mnie. No, czekaj na mnie. Tak. O, a tu gdzieś muszę to schować, tak? Jest. Co ja tu mam? Muszę popatrzeć. Trochę mam rzeczy. O, miałem wiaderko z wodą, tutaj też mam wiaderko z wodą. O, sobie muszę przypomnieć. Dwa hełmy mam. Dobrze, idziemy dalej, zwiedzać. Czy to wszystko tam? O, tam chodzą villagerzy. To znaczy, że wszystko w porządku, nie? O, tutaj te są krówki.
O jeny, ale ja ochrypły jestem. O, kocio, kocio moje jest. Teraz czy ja test. O, wydajność. A nie ma w jedwabnym dotyku. Fortuna. 2, wydajność 4. Tu mam żelazne kilofy. O jeny. Trudno się mówi. Ochrona 3. Ziernie. To jest dobry hełm. A ja jaki mam u siebie? Ochrona 4. Ale zostawimy ten ochrona 3. No, a jak zginie mi, to mam już jakiś na początek. Dobrze. I co ja teraz tutaj wymodzę? I no nie, będę zły. Będę zły. Nie mam. I to tu jest jedwabny dotyk, ale mi potrzebny kilof z jedwabnym dotykiem. I moja motyka szczęścia. O jeny, jak nie będzie, to będę wracał. No, ale to zrobię cięcie i nie będę tego tak prowadził. Też jest fajna wioska, prosta, się mi bardzo podoba. Proszę. Najważniejsze, że villagerzy są zadowoleni, chodzą i cieszą się. Nie ma, nie ma, o jeny, jeny. I to zostawiłem. Tu jest dużo łopat wszystkiego, o nawet żelastwa 4. No trudno się mówi. Myślałem, że tutaj pobędę, a tak będę musiał przerwać. Zanim tu przyjdę, to muszę wrócić z powrotem do tego mojego namorzyna i tam będę miał narzędzia. Bo chciałem tam już na dobre zasiedzieć się, ale muszę tu wszystko zagospodarować. O, zało.
O jeny, konia się nauczyłem walczyć. No i jestem. Obróciłem tam i z powrotem, nawet po drodze z zombim zawalczyłem. Nie wiem, jak się mi uda, to pokażę ten odcinek, bo za nie mówiłem. Mówię, a może spróbuję, może takie rodeo kowbojskie <laughs> będzie dobre, nie? No nie wiem. Aha, a tu miałem też szczęście, to nie, to nic nie da szczęście. Ale jedwabny dotyk mi będzie potrzebny do tego, o. Ja teraz sobie to wszystko tutaj. Tu mi za mocno niszczą te łotry. Ja będę musiał im chyba tu zabronić chodzić, gdzie mam te. A niech chodzą. Co tam? Tak. Jeszcze tu, a tutaj jest lepiej. Gdzie te wody to chodzą po tych dyniach i tak to jest, nie? O, jest. A tu gdzieś miałem arbuzy i teraz arbuzy też to wykoszę, o tak, i zrobię na nasiona. I tu zrobię uprawę arbuzów. Nie? Okej. Dobrze. Ja pomału będę kończył ten filmik, bo nic ciekawego dzisiaj <laughs> dalej nie będzie. Myślałem, że mam kilofa z jedwabnym dotykiem, ale to mam tylko siekierę z jedwabnym dotykiem, bo wiecie, że ja tutaj mam to podziemne miasto i chciałbym się tam wybrać na to podziemne miasto i dalej je spenetrować, ale potrzebny mi jest kilof z jedwabnym dotykiem. Jak już będę miał, to wybiorę się i będzie z tego film zrobiony. Dobrze? No to do zobaczenia do następnego filmu.